We wtorek dwunastego listopada w Kondratowicach odbyło się spotkanie z okazji Święta Niepodległości. Dzień wcześniej, czyli jedenastego listopada, odbyła się uroczysta msza święta oraz złożenie kwiatów pod obeliskiem upamiętniającym bohaterów wojennych. W Gminnym Ośrodku Kultury gości przywitał wójt Wojciech Bochnak.
W dniu dzisiejszym nie musimy przelewać krwi za naszą niepodległość, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy krzewić patriotyzmu i pamiętać o tym, co to jest Polska. My wszyscy dzisiaj nie walczymy, ale powinniśmy swoim patriotyzmem pamiętać o tym, że dobra praca na rzecz drugiego człowieka to jest patriotyzm. Nauka dla was wszystkich to jest również patriotyzm. Praca nie tylko jest zarabianiem pieniędzy, ale praca na rzecz drugiego człowieka to jest właśnie patriotyzm.
W trakcie spotkania można było obejrzeć przedstawienie przygotowane przez uczniów ze szkoły w Prusach, a także nie tylko posłuchać, ale również pośpiewać pieśni patriotyczne wraz z zespołem ludowym.